I witam was w kolejnym odcinku. Dobrze. Sobie przeładuję to, co muszę. A muszę dużo. Dobra. Wow, pomyliłem się. Cyk, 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 cyk. Dobra, idziemy. Gdzie my teraz pójdziemy? Uff, nie wiem. Się dowiem. Czekajcie, zobaczymy, co jest tu. Znaczy ja zobaczę. A nie wy. Co znaczy razem zobaczymy, prawda? No. Mam nadzieję, że nie będę się dużo... O. Aha, okej. Okej. Ale ja tu wrócę. Mam nadzieję, że nie będę dużo razy się wracał, czy błądził gdzieś i nie <laughs> będzie tyle odcinków, że odechce się wam oglądania wszystkiego. Aha, tu był ten, dobra. Co tu było? Już nie pamiętam. <clears throat> Aha, ten. Aj, po co ja tu wchodzę? Dobra, tu jest tygrysek, nasz kochany. Dobra, teraz sobie pójdziemy tutaj. Nie wiem, czy dobrze idę. Co tu będzie, nie wiem. <clears throat> Wiem, że jak... Wow. A, już wiem o co. Dobra. Spoko, mamy tu roślinkę, która nie chce nas tutaj puścić. O, właśnie. A my tutaj sobie użyjemy. Aj, dobra, dobra. Ech. No, spoko. Użyjemy chemikaliów. I padła nam roślinka. O, ile roślinek tutaj mamy. Super. Nie wiem. Tak dużo tych roślinek, że wydaje mi się, że to gramy na poziomie normalnym. Sobie zrobimy tak. Tak, okej. Jest. Okej. Teraz weźmiemy sobie <clears throat> zieloną. No ja sobie użyję jedną.
No bo wiecie co? Ja może zrobię tak inaczej, bo tu na pewno już nie wrócę. Chociaż pewny nie jestem. <clears throat> No szybciutko, Jill. O. Tak, chcę zmieszać, dobra. I wezmę sobie to. Od razu zażyję. <clears throat> Szybciutko, Jill. Okej. Okej, dobra. Mam drugi kluczyk. Mansion key. Fajny, nie? Dobra, spadamy stąd. <clears throat> Ktoś tutaj z kosiarką chodzi. Du, du. Dobra, zapis. Ej, po co ja gadam, że zapisuję? Dobrze. Idziemy teraz tu. Chociaż nie. Aj. No zobaczymy, czy się... O, jest, dobra. No dobrze, poszedłem. <clears throat> Okej, co my tu mamy? Nic ciekawego. O. Yeah! Amunicja. Przyda się jak najbardziej. Okej. Szybciutko. Co tutaj? Amunicja. Cholera. Aha, <laughs> nie zauważyłem. I tu mamy zepsuty shotgun. On nam już nie będzie w sumie potrzebny. Chyba. Pewnie nie jestem. To na razie to ominę. Chociaż ja tu, wiecie co? Tu sobie zapiszę na czwórce. Okej. Jakby co, to na czwórce to tu wrócę. Jakbym coś źle zrobił. Spoko. Wow, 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 w ścianę. Prosimy w ścianę. Wow, wow, wow. O. Okej. Okay.
Pójdę tu, <clears throat> wezmę tego shotguna i schowam do naszego magicznego kufereka. No i przy okazji też coś schowam, bo wiem co nawet. Okej. A resztę zatrzymam, bo nie wiem, czy nie będę potrzebował <clears throat> resztę rzeczy. I szybciutko, jak najszybciej. Wow! A nie aż tak szybko. Dobra, w ścianę. W ścianę. O, super. Czemu gdzieś się tak długo patrzy na te drzwi? Ja nie wiem. Co w nich jest takiego ciekawego? Dobra, dobra. Broken shotgun, dobra. Idziemy, idziemy. Wow, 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 wow. Spadaj. Okej. No. Wow. <clears throat> Zamknięte, szkoda. A tu? A, nadal nie znamy szyfru. Szkoda. Chciałbym poznać szyfr. <clears throat> Jill pewnie też. Du, du, du. Nie wiem, ile mi zajmie ta sesja cała z tym Residentem. Naprawdę pierwszy raz gram. I nie chciałbym błądzić w nieskończoność. Chciałbym w miarę sprawnie przejść to wszystko. Sprawdzimy na dole. No, szybciutko. Okej. Jest. Jest dobrze.
Wow. Tu jeszcze nie byłem. Co tu leży? Dobra, naboje przydadzą się. Jak najbardziej. Coś tu jeszcze jest. Wow. Wiem, że udajesz. Okej. Okay. Co my tu mamy? Nie, amunicję do shotguna, super. Bierz, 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 Jill. Dobra. Wow. Nie wiem po co, o co tu chodzi. Dobra, zabiję go, bo mnie denerwuje. Ła, spadaj. Kurde. Ach. Kurde, zapomniałem schować. Aj, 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 aj. Zapomniałem schować. Aha, spoko. Shotgun do skrytki. Co ty? Coś tu leży? Nie, to jest niepotrzebne. Kurde. A, ludzie. Nie. Dobra, dobra, już przeczytałem. Niepotrzebnie tutaj wchodziłem. No nic, trudno. Tu coś jest ciekawego? Nie. <clears throat> Nie ma nic ciekawego. Spoczko, idziemy tutaj.
Kurde, nie tu. <clears throat> Sorry, że tak nic nie gadam, ale myślę, gdzie by tu pójść, kurczę. Na razie nie wiem. Było tylko piano. Czyli tu nie. Straciłem cenne sekundy. Niestety. No to jeżeli nie tu, to pójdziemy tu. Chociaż nie. A, dobra. Trudno się mówi. Okej. Wow, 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 wow. W ścianę, w ścianę. Dobra. O, wow, wow. Aj, spadaj. Aj, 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 aj. Jestem strasznie pogryziony. Zastanawiam się, czy nie wziąć sobie życia. No nie, chyba jeszcze nie.